Dzień dobry, ja mam na imię Nellie i dzisiaj ja będę bajkę zrobić dla ciebie. Kiedyś dawno temu był mały, pie, był mały wilk, mały misiu i mały królik. Kiedyś było bardzo, bardzo duży burza. A potem pani sowa przyszła i pytała, czy oni chcą przyjść do domu. O, hu, hu, chcesz do mojego domu przyjść, żeby możesz nie mokre być? No tak, tak. Okej. Chodź tu. No i wszyscy, i wszystkie zwierzątka teraz były w ptaszeczku domku i teraz, ale były bardzo głodne. Chce, chcesz coś pić albo, albo jeść? No tak. Ja chcę seler. Ja chcę kostkę. A ja? Hmm, ja chcę rybę. Okej, zaraz przyjdzie. Orzeszki. Robaczki dla mnie. Rybę i kostka, a seler dla ciebie. O, dziękujemy bardzo, ale czy my też możemy coś um, pić? Co chcesz? Wodę, proszę. No to wszyscy wodę mieli, nawet pani sowa. Wodę dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie i dla mnie. Potem wszyscy zjedli i, z, i napiły się, ale zostawili tylko na troszeczkę więcej, jak chcieli. Teraz chcą bawić się.
Na Justysię czekałem przy studni, już myślałem, że przeminął wiek. Nagle głos Justysi już dudni na mosteczku, co wisiał w poprzek.
Na gałęzi usiadł sobie ptak, on tak gałąź się pod nim nie złamie, bo ten ptak ten usiadł na znak, a ty pewnie byś chciała na sianie.
O, jak fajnie! Ja chcę pierwsze. Okej.
Stogroda spłonęła nam cała, chałupa razem z dachówką, tylko ty mi, Justysiu, zostałaś holenderskiej rasy jałówką.
Ja chcę tutaj iść. Aha, mam ciebie. Okej, co my mamy tutaj? Ja chcę... O, to było fajne, naprawdę. Wiesz? O, królik, on... Ja, o, pani sowa? Tak, dzieci? Czy my możemy o, spać u ciebie? No tak, tak. Czy dalej burza jest na dworze? No, zobaczyłam, bardzo duża jest. O no, możesz tutaj spać. Okej. Dobranoc, dzieci. Okay, stop. I to była bajka o trzy, um, o trzy o małych zwierzątkach. I dziękuję na oglądanie i pa pa.